Cześć, z tej strony Marlena i to mój nowy kanał na YouTubie. Będę czytała książki i yy, przeczytam Wam dzisiaj Antosie w bezkresie Marcina Sczygielskiego. Pokażę Wam tak okładkę. Proszę, okładka. Teraz przeczytam Wam opis i później najpierw się zapoznacie z treścią, a później zobaczycie. Przeczytam Wam dzisiaj jed- prolog i jeden rozdział, a później będzie tak odcinkowo. Dobrze. Książka jest dla dzieci bardziej, wiek dziesięć plus. Kiedyś myślałam sobie tak. Ach, jakiż to pech urodzić się w Polsce. U nas nic się nie dzieje. Ani zorzy polarnej, ani jakiego choćby trzęsienia ziemi, czy porządnej trąby powietrznej. Wszystko takie nudne, takie zwyczajne, bezpieczne, takie cywilizowane. Marzyłam, aby coś wreszcie zaczęło się dziać. No i to się, no i się spełniło. Nadeszły ciekawe czasy. Przetoczyły się jak walce przez nasz dom. A potem porwały mnie na drugi koniec świata. I wiecie, co wam powiem? Bardzo szybko się przekonałam, że o katastrofach i mrożących krew w żyłach przygodach przyjemnie tylko się czyta w książkach. Oto początek mojej historii. Dobrze, dobrze, więc jakby przeczytam wam, jak już wam mówiłam, e, książkę i przeczytam wam prolog i jeden rozdział. Dobrze, już zaczynam prolog. Jeszcze y, przeczytam wam jakby taki dopisek do książki. Pamięci tysiące polskich dzieci deportowanych na rozkaz Stalina do Kazachstanu i na Syberię podczas drugiej wojny światowej. Prolog. Lubicie przygodowe książki podróżnicze? Och, ja kiedyś je uwielbiałam. Wiecie, takie opowieści, które bohaterowie przeżywają mrożące krew w żyłach, niebezpieczne przygody i biorą udział w przeróżnych awanturach. Zwiedzają świat, walczą z dzikimi stworzeniami i z podstępnymi wrogami, porywają ich tajfuny, trzęsienia ziemi zasypują w antycznych ruinach i atakują strumienie lawy, wypluwane przez rozjuszone wulkany. Zazdrościłam tym bohaterom niezwykłych widoków. Zorzy polarnej obserwowanej podczas wyprawy na biegun północny, czy drogi mlecznej podziwianej na nocnym niebie, saharyjskiej pustyni, poznawania egzotycznych indyjskich plemion przemierzających amerykańską prerię, czy spotkań z tajemniczymi ludami amazońskiej puszczy.
Myślałam sobie, ach, jakiż to pech urodzić się w Polsce. U nas nic się nie dzieje, ani zorzy polarnej, ani lekkiego choćby trzęsienia ziemi, czy najmniejszej nawet trąby powietrznej. Wszystko takie nudne, takie zwyczajne, bezpieczne, takie cywilizowane. Dobrze, dobrze, to prawda, że niekiedy zdarzały się u nas straszne, emocjonujące rzeczy, choćby ataki wilków czy niedźwiedzi. Bywały też w naszej historii wstrząsające wydarzenia, na przykład ostatnia wielka wojna, dzięki której odzyskaliśmy niepodległość, ale to było tak strasznie dawno temu, ponad dwadzieścia lat. Zwierzyłam się kiedyś mamie z tych moich zmartwień. Roześmiała się, a potem powiedziała: oj, lepiej ty się módl, kochanie, żeby nie przyszło ci żyć w ciekawych czasach. Odparłam, że o niczym bardziej nie marzę, a los najwidoczniej postanowił ze mnie zakpić i spełnił to moje marzenie. Ciekawe czasy nadeszły, wywrócił moje życie do góry nogami, a potem porwały mnie niczym listek na drugi koniec świata. I wiecie, co wam powiem? Bardzo szybko się przekonałam, że katastrofy tylko wtedy wydają się atrakcyjne, gdy nie bierze się im osobiście udziału, a o mrożących krew w żyłach przygodach przyjemnie tylko czyta się w książkach. To była dosyć duża część napisana właśnie w opisie. Jeżeli pytacie się o wydawnictwo, e, wydawnictwo, nie, nie powiem wam dokładnie, ale chyba Latarnik. E, I jeszcze patronują tę książkę Lubimy Czytać i strefa psotnika kropka p l i lubimy czytać kropka p l, jak już wam mówiłam. Rozdział pierwszy nazywa się O tym, jak napada, jak się napada na pociągi. Leżę na plecach i patrzę w wysokie, zwolna przygaszające niebo. Rumianki ogromne jak spodki kołyszą się nade mną. No może nie jak spodki, przesadziłam, ale ogromne, naprawdę znacznie większe od tych, które pamiętam z łąk za naszym lasem. Tutejsze kwiaty, gdy wreszcie zakwitną na te kilka tygodni, są duże, kolorowe, tak doskonałe, że na ich widok człowiekowi aż tchu nieraz brak zachwytu. Pierwsze wyłaniają się z ziemi puchate kobiece kobierce liliowych sasanek. Wkrótce po nich wystrzelają czerwone jak krew falbanki maków, potem białe rozgwiazdy zawilców i wysokie na metr rumianki. Przy nich stro, stroszą się harb, chabry, migoczą, pio, migoczą pióropusze srebrnych traw, roż, różowieją pierzyste trzy tamrzyszki, a żółto-pomarańczowe kielichy dzikich tulipanów kołyszą się nad kępami niezapominajek, fioletowych traganków i setek.
Innych wielobarwnych kwiatów, których nazw jeszcze nie poznałam. Między innymi rozrastają się szybko pachające kule krzewów zwanych przez miejscowymi pierpolami. Obrały je sobie za domy robaczki świętojańskie. Wieczorem, gdy słońce się kryje za horyzontem, wznoszą się pomiędzy gałązek niczym wirujące tumany złotych iskier. Bezkresne kwietnie, kwietnie łąki falują niczym ocean i pachną tak, że w głowie aż się kręci, ale tylko przez krótki czas, bo wiosna, lato i jesień trwają zaledwie cztery miesiące. Tutaj wszystko jest większe, wszystko jest bardziej niż u nas. Lato gorętsze, zimy sroższe, upały takie, że ledwo da się dychać, a śniegi i mrozy nie do pojęcia. Słońce świeci mocniej, a gwiazdy na nocnym niebie lśnią tak jasno, że bez kopii i ciułki można czytać. Rozgniewany wiatr zimą tnie skórę milionami ostrych lodowych igieł, a, a latem ciska człowiekowi w twarz gorącym piachem. Zima jest bardziej płaska, krajobraz się ciągnie bez końca. Wszędzie za daleko bezkres. Ludzie szybko stają się tu twardsi, bardziej bezwzględni, często okrutni. I ja się stałam inna, twardsza, silniejsza, bezwzględna, a przynajmniej tak sobie powtarzam. Tońka, nie śpij, jadzie! Odzywa się dziad Daniło, okryty w rumiankach obok mnie. Nie śpię, odpowiadam. Przewracam się na brzuch, a potem ostrożnie rozchylam trawy i wyglądam na tory. Rzeczywiście długi wąż otwartych wagonów z mozołem, ciągnięty przez jedną lokomotywę, a pchany przez drugą, powoli wtacza się na wzgórze. Idealne miejsce na naszą zasadzkę. Maszyniści powinni rozpędzić pociąg, aby lekko się, się wspiął na pochyłość, ale mają na to za mało czasu. Dopiero co wyjechali ze stacji. Wstaję. Czekaj, głupia, syczy dziad. Przecież wiem, wywracam oczami. Akurat mnie nie zobaczą. Mogą. Tak, tak, bo nie mają na co patrzeć. Tylko na krzaki, a nawet jakby i spojrzeli, to nas nie zauważą. W tym gąszczu, w tym gąszczu. Podnoszę moją Anuszkę, Anuszkę i przekładam pas przez głowę. Porządna torba z, bre, z prezentu i płótna. Pani Sobolska mi ją, ją szyła parę dni temu. I to nie w ręku, tylko na maszynie. Dała podwójne szwy, takie mocne, że nawet kowadło by utrzymały. Trochę mi jej szkoda. Torby ma się rozumieć, ale trudno, może jakoś ją potem doczyszczę. Ciekawi was pewnie, dlaczego Amuszka. Anuszka. Co to? Od a nóż? Wiecie, a nóż, co się trafi? Prze...
Przezorny, zawsze ubezpieczony. Nie dalej jak przedwczoraj znalazłam tu przy torach dwie puszki po wojskowych konserwach. Te takie prostokątne, wysokie, zupełnie nowe. Nic, a nic nie przerdzewia, nie porze, nie pordzewiałe. Jedną sobie zostawiłam, a drugą przerobiłam na ko- kopciułkę i przehandlowałam za dwa ziemniaki. Ach, zaraz! Ja znów o, ko- o, po, o ciółce. A przecież wy pewnie nie wiecie, o czym mówię. Kopociółka to coś w rodzaju lampki. Aby ją sobie sprawić, potrzebne jest małe naczynko, na przykład po lekach, albo puszka, nieduży słoik. Zresztą nawet i spodek się nada. Do środka się wylewa naftę, albo ściągnięte z baku traktora ropę, al, albo olej jakiś, czy w ostateczności wystopione z, z susła, borsuka lub barana sadło. W to trzeba wetknąć kawałek szmatki, najlepiej skręcony w sznurek i już zapala się taki knot, a potem można żyć po ciemku. Kopociółka, kopciółka daje mało światła, znacznie mniej niż świeca. Jak nazwa wskazuje, kopci niemiłosiernie, ale cóż przy niej widać, sapiąc, powzli, powgi, pow, pogwizdując, wypluwając kłęby szarego dymu, lokomotywa mija nas powoli. Odliczamy dziesięć wagonów. Potem ruszamy, zrównujemy krok z jadącym pociągiem. Dziad Daniło, który jak na staruszka jest całkiem żywawy, Poca- podsadza mnie, chwytam brzeg burty i hop, zeskakuję na hałdę węgla. Pochylam się miarowymi ruchami, zbieram co większe bryłki, nie za szybko i nie za dużo. Dwie ciskam na zewnątrz węglarki, jedną chowam do Anuszki, dwie na zewnątrz, jedn, jedną do Anuszki. Lokomotywa gwizdże, pociąga wagony, z lekkim szarpnięciem chwieje się, ale nie tracę równowagi. Mą sprawę. Zawiązaliśmy naszą szejkę, szajkę z, dziad, z dziadem, Daniłą, zimą. Dobrze trzy miesiące temu i mamy na koncie co najmniej dziesięć wypadów, bo wiosna już pełni zaraz, nastaje lipiec. Wypadów czy można... E, wypadów. Czy może raczej napadów? Pociąga, pociąg przyspiesza. Lokomotywa i pierwsze wagony minęły już wzniesienie. Tońka, Tońka! Przy... Pokrzykuje dziad. Już, już! Wyrzucam jeszcze kilka ostatnich bryłek. Wspinam się na burtę i lekko zeskakuję na kępy traw. Schyleni dobiegamy do torów i chowamy się w rumiankach. Wystarczy, pytam? Na pewno. Nie zauważą? Eee, nie.
Powtykałem w kawyle. Kawyle to wysokie srebrzyste trawy, tak mówią na nie tutejsi. Dziad Daniło, drepcząc równo z, jedz- z jadącym pociągiem, poukrywał w nich wyrzucany przeze mnie węgiel, żeby obsługa drugiej lokomotywy nie zauważyła leżących na nasypie brył. Popa- połapaliby się, że ktoś je ściąga i transporty znów mogły być chronione przez żołnierzy. W listopadzie i w grudniu jeszcze były. Przewracam się na plecy i ponownie patrzę w niebo. Błękit zwolna, przechodzi już płomienny pomarańcz. Na pewno minęła dziewiąta. Wreszcie pociąg, pociąg się oddala, na tyle, że możemy wyjść z ukrycia. Dziad zabiera węgiel do worka. Będzie z siedem kilo, jak nic, oświadcza zadowolony, a potem zawiązuje wór na supeł. Rozdziela zawartość na dwoje i przerzuca sobie przez ramię. Połowa spada mu na zgarbione plecy, a druga się kołysze z przodu. Nie pyta ile razy, nie pyta ile wzięłam dla siebie, bo to przecież bez znaczenia. Po pierwsze, to mój zysk z naszej eskapady, a po drugie, mam dopiero jedenaście lat. Więcej niż dwa, może trzy kilo do Anuszki nie wetknęłam, bo nie zdołałabym wyskoczyć z wagonu, a i tak mi ciąży. Prezentowy pas zbija się boleśnie w moje kościste ramię. Powoli wracamy do Szachowiskiego. Próbuję otrzepać węglowy pył ze spódnicy, ale próżny trud. Wyglądam jak kominiarz, a pani Mysza... Myszańska dopiero co mi tę spódnicę wyprała. Teraz węgiel nie jest już nam tak bardzo potrzebny, bo da się gotować choćby na połamanych, wysuszonych łodygach zeszłorocznego piołunu, które wyjrzały spod śniegu, ale przecież zima się znać zacznie za trzy miesiące, a wtedy węgiel będzie na wagę złota. Dziad Daniło jest przezorny. Kradniemy na zapas. Chwileczkę, bo chcę sprawdzić, ile stron zostało do końca. Yy, bo nie chcę robić wam tak bardzo długiego filmu, no. Dobrze. No jeszcze wam przeczytam ten rozdział, bo bardzo długi jest ten rozdział. Jeszcze dziesięć stron, słuchajcie. Wciąż mam na dnie serca nadzieję, że ona mnie jakimś cudem odnajdzie i stąd zabierze, ale zbytnio na to nie liczę, a na pewno z każdym dniem coraz mniej w taki obrót sprawy wierzę. Pani Myszańska od lutego planuje naszą podróż na popołudnie, jednak wciąż się, się waha, czy to właściwe posunięcie i więc i tego pomysłu nie biorę serio. Na wszelki wypadek też zbieram węgiel, mój majątek. W nocy pokryjomu utkam go na belkach pod dachem starego Helwika.
Bo pewna jestem, że nikomu do głowy nie przyjdzie, żeby tam się tam szukać. Część zimą pójdzie do naszej kuchni, a za resztę sprawię sobie prawdziwe, porządne pimy. Wiecie, co to takiego? Pimy to buty z prasowanego na gorąco filcu z owczej wełny, mówiąc na nie też walonki. Trochę przypominają z kształtu kalosze, też nie nieprzemakalne. Jednak zimą to bez znaczenia, bo przecież wszystko jest zamarznięte. Pimy są jedynym rodzajem butów, w którym stopy nie odmrażają się nie odmrażają, gdy temperatura spada poniżej minus czterdziestu stopni, co zimą tu wcale nie jest rzadkie. Zapada fioletowy zmrok. Ziemia stygnie, rozgwiazdy zawilców zamykają się jedna po drugiej, a co najważniejsze, świetliki wyfruwają już pomiędzy gałązek pierepoli. Gdy z końca lat, gdy z końcem lata słońce wypali te krzewy do cna, ich bezlistne, splątane korony oderwą się od korzeni i pchane wiatrem ruszą w podróż po, po stepie. Widziałam to w zeszłym roku. Dopiero teraz nadchodzi mnie myśl o tych wszystkich świetlikach. Co się z nimi stanie? Czy obtocz, potoczą się przez wysuszone trawy razem ze swoimi domami? Czy może ukryją się w czarnej ziemi, by przetrwać pod śniegiem, trwając ponad pół roku srogą zimę? A co ty nic nie mówisz? Odzywa się gderliwie dziad Daniło. Jak tak, to gęba jej się nie zamyka. A teraz, gdy czas się dłuży, milczę. Myślę, odpowiadam. Patrzcie ją, ona myśli, dziad rechocze charpliwie. Z myślenia, rybionka, to tylko problemy się robią. Ot co? Lepiej nie myśl, tylko opowiadaj. A o czym mam opowiadać? A o was, o polskich panach. Co wy tam we dworach macie, mów. Dziad Daniło lubi moje opowieści o Polsce, o książkach, o potrawach, rowerze ojca, jego fajkach i gabinecie z błękitnym globusem, o butach, łóżkach, ręcznikach, czystej pościeli, o zapałkach, które u nas ma każdy i które wszędzie można dostać. A wiecie, co jest najlepsze? Za grosz mi nie wierzą, ale chętnie słucha. Każdy przecież lubi bajki, tak czy nie? Najgorsze, że w miarę upływu dni, tygodni, miesięcy i ja sama coraz częściej, coraz mniej wierzę sobie w te wszystkie wstążki, le eguminy, porcelanowe lalki. Co? Chwileczkę, chwileczkę, cięcie. Przepraszam, sąsiedzi tutaj yy, jakby po prostu cięcie było, bo sąsiedzi po prostu mam po prostu dziwnych sąsiadów u góry, u góry i tak normalnie hukło. Chwileczkę, bo się zgubiłam.
Zegarki, perfumy i elektryczne lampy. Pamiętam je, ale w porównaniu z tym, to, co otacza mnie teraz, wydaje się, jakie? Nieprawdopodobne? O tak, ale słowo niedorzeczne jest chyba trafniejsze. Dwa lata temu, dwa z okładem, a dokładniej dwadzieścia pięć miesięcy temu, nieważne, byłam wtedy Antosią, nie Tośką, a już na pewno nie Tońką, bo tak mówi do mnie wyłącznie dziad Daniło. W każdym razie wtedy w ogóle nie zdawałam sobie sprawę, jak bardzo jestem szczęśliwa. Wręcz przeciwnie, bardzo często grymasiłam, narzekałam i popłakiwałam z byle powodu, bo pewna byłam, że wielka krzywda mi się dzieje. Teraz, gdy tak chwilę wspomnę, to krzywda mi się dzieje. Teraz, yy, chwileczkę, teraz, gdy takie chwile wspomnę, to aż czuję gorąco z zawstydzenia i ze złości. Strasznie mnie tamta Antosia denerwuje. Gdybym mogła jakimś czarodziejskim sposobem przenieść się w czasie, wstecz chwyciłabym tą dawno rozkapryszoną, płaczliwą mnie za ramiona i potrząsnęłam z całej siły. Ależ byłam głupia! No nic, wracam do tematu. Byłam więc Antosią. Nosiłam kolorowe sukienki z falbankami, granatowy płaszczyk z marynarskim kołnierzem, białe pończochy, czarne zapinane na guziczek, lakierki i słomiane kapelusiki. Miałam warkocze, a każdy z nich Cysia, moja opiekunka, przewiązywała dwiema kokardkami, jedną przy uchu, a drugim na końcu. Bawiłam się całymi dniami w naszym ogrodzie, za domem, albo w pokojach czy stajence, albo w lesie i jadłam. Ach, matko jedyna, jadłam ciągle. Rano śniadanie, potem obiad, podwieczorek i kolację. Między inny, między nimi Cysia podtykała mi przeróżne smakołyki. A to kawałek czekolady, a to ciasteczko maślane, a to landrynki, a to rogalik, a to... Oj, o tym lepiej nie myśleć. Od takiego wspominania, rozpamiętywania tylko ten głód rośnie, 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 aż wreszcie wypchnie wszystkie inne myśli i wymknie się spod kontroli, zabije rozum i doprowadzi człowieka do obłędu. Powiedziałam tak raz pani Mysie, Myszy, Myszyńskiej, gdy zaczęła opowiadać, czego też ona na niedzielne obiady nie podawała w domu. Roześmiała się serdecznie, a potem oświadczyła, że równe egze, egzaltownej pannicy jak ja w życiu nie spotkała. W porządku, może trochę zbyt górnolotnie rzecz ujęłam, ale to nie znaczy przecież, że miała racji, tak czy nie? No, mniejsza z tym. W każdym razie wiecie już o, o co mi chodzi. Miałam bardzo dużo jedzenia, tak? Koniec, kropka. Miałam też o czego ja nie miałam. Miałam książki, czyste książki z kolorowymi obrazkami. Miałam łóżko z wygodnym siennikiem, pie, Pierzynką i poduszkami. Miałam lalki, ach, jak ja, ja, jak ja lalki miałam i to o wam nawet się nie śniło. Dwie porce, porcelanowe z prawdziwymi włosami, a tych, a tych z masy papierowej czy celulidowych to nawet nie zliczam. W ogóle zabawek miałam tyle, że jakby każdego dnia inną się bawiła, to najmniej rok by mi minął, nim po pierwszą znów musiała sięgnąć. Poważnie. Miałam mamę, miałam tatę, miałam dom. Choć tatę akurat to nieczęsto, bo ciągle gdzieś jeździł. Mój ojciec był nadleśniczym. Mówił drwalom, gdzie mogą drzewa rąbać. Leśniczym kazał sarny, leśniczym kazał sarny, wilki i lisy liczyć, gajowym bydło z lasów ganiać, a sam walczył z, z kłusownikami. Tak to sobie przynajmniej wyobrażam, bo niestety nigdy nie przyszło mi do głowy, żeby sprawę dokładnie zbadać. Ani jego, ani mamy nie zapytałam, na czym właściwie taty praca w nadleśnictwie polega, nadleśnictwie polega. Dziś bardzo tego żałuję, lecz cóż, żałuję ogromnej ilości rzeczy. To akurat nic, to akurat nie jest na szczycie listy. Niemniej należało zapytać, pewnie byłoby mu miło, że mnie, nie, że mnie to interesuje. Tak w ogóle, to trochę, taty trochę się bałam. Był wysoki, barczysty i miał zamaszyste ruchy. Mówił tu ubalnym głosem, często marszczył brwi i rzadko się śmiał. Palił gotowe papierosy, najczęściej sfinksy, które pachniały piżmem. Bardzo mi się ten zapach podobał. Lubiłam zachodzić do gabinetu ojca w pogodne popołudnia. Okna wychodziły na zachód, więc słońce zaglądało wtedy przez szyby, a jego promienne siwe pasma papierosowego dymu snuły się tuż nad podłogą.